Dzisiaj nietypowo, ponieważ dzisiaj przychodzę do Was z zaproszeniem. Siemano, jak zwykle jest coś dla Was, coś od grupy Chaos, od Chaos Games Group. Chłopaki i dziewczyny organizują konwent. Więcej informacji macie na planszy. Możecie sobie przeczytać, kiedy ten konwent będzie. I generalnie bardzo gorąco Was do niego, na niego zapraszam. Oczywiście jest darmowy. A jeżeli nie jest darmowy, to Gryf dostanie wpierdy, bo mnie o tym nie poinformował. W opisie do tego filmu dostaniecie wszystkie potrzebne informacje, poza tymi, które tutaj widzicie. Może też uda mi się wygłosić tam prelekcję, bo zostałem do tego gorąco zaproszony. Zatem wyczekujcie tego, logujcie się na Discorda, <laughs> kupujcie bilety. Tam bardzo fajny system jest do kupowania biletów. No i co mogę więcej powiedzieć? Dzisiaj inaczej. Dzisiaj nie mam nic więcej wam do powiedzenia, więc zostawię was jeszcze chwilę z tą planszą. Popatrzcie sobie. <clears throat> No. No, oglądaliście się? Tak? No, mam nadzieję. Zatem dobra. Życzę wam miłego popołudnia. Pamiętajcie, wspieramy chaos, wspieramy ich inicjatywy i do zobaczenia na konwencie. Może na mojej własnej prelekcji. Zatem to tyle ode mnie w ten konwentowy wtorek. Do następnego.
Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.